Musimy porozmawiać.
W poprzednim odcinku.
Jak tylko znajdziemy Ali, znowu staniemy się rodziną.
Odnajdziemy go, Ali, i sprowadzimy bezpiecznie do domu.
Nie! Nie!
Ali!
Wiem, że nie możesz nią być.
Zamierzam mieć cię blisko, na zawsze.
To nie wchodzi w grę, wasza wysokość. Rej, przepraszam.
Ali, nie!
Nasi szpiedzy ciemności zbadali każdą plotkę, ale tarczy jedności nie udało się odnaleźć. Wyczerpałem swoje możliwości. Powinniśmy tam wysłać kogoś zaufanego.
Niestety w mojej drużynie nie ma już nikogo takiego. Nawet Alakshmi jest coraz bardziej bezużyteczna.
Brzytwo kukło, przybywaj! Idziemy na polowanie.
Kaijudo, Mistrzowie pojedynków. Ciemność w sercu.
Byłaś niegrzeczna i zepsułaś mamusi nową kolekcję ludzi. Teraz został mi tylko jeden.
To dlatego zostawiłaś mnie i tatę? Bo byłam niegrzeczna? Głodomór żarłoczny mrok! Zrób to! Wibrowanie!
Nie tylko ty się liczysz, kotku. Nie chciałam mieć dziecka, ale musiałam się w tym odnaleźć.
I wiesz, co odkryłam? Uwielbiam być żoną i mamą, ale no wiesz, <laughs> kogoś innego.
Zabolałoby. Ale ona odeszła cztery lata temu. Podróbka. <laughs> Fałszywka.
Za to ty jesteś prawdziwa. Walczysz ze stworzeniami. I to nieźle. Mam wobec ciebie plany.
A ten wielki fioletowy koala?
To przyjaciółka Ali. Jesteś w domu, a jakby poza domem. Bo co to za dom, w którym rodzina składa cię w ofierze Pani Ciemności?
To takie niesamowite. A Ali i Piper? Ray, musimy po nie wrócić.
Kraina ciemności nie jest miejscem, po którym wędruje się na ślepo.
Slajd? Co ty tu robisz?
Sądzę, że ponownie będą wam potrzebne moje usługi.
Czekaj, skąd wiedziałeś, gdzie nas szukać? Czyli co? Namierzyłeś mnie G P S-em?
Chronię moje inwestycje, a za dodatkową opłatą, którą może być ten drobiazg, z przyjemnością doprowadzę do szczęśliwego spotkania. Jeśli pozostali nadal żyją.
Z przodu jest za dobrze uzbrojony. Celuj w jego słabe miejsce, na karku za głową!
Bob! A! Hej! Ray! Miło cię widzieć.
A gdzie jest Ali?
Odesłała nas. Została z Megarią, żeby nas ocalić. Teraz my musimy ją ratować.
Każda chwila, jaką Alison spędza z Megarią, zwiększa ryzyko, że zostanie pochłonięta przez ciemność.
To na co czekamy?
Jeśli myśli, że Megaria to jego żona, to znaczy, że użyła przeciwko niemu jego największego pragnienia.
Nawet gdyby nie był w obecnym stanie, musi być pod naszą stałą obserwacją.
Nie możemy się rozpraszać. Wyczyszczę mu wspomnienia z ostatnich dni i zabiorę do domu.
Grzeczna dziewczynka. Piszczko, pomożesz wydostać się mistrzyni Nadi i tacie Ali. Wiem, że chcesz pomóc Ali. Zrobisz to, ratując jej tatę.
Uważaj, Nadio. Mistrzyni Lobaczewski.
Aha.
Rozumiem, że macie plan, jak pokonać ochronę Megarii.
To będzie wymagało wielkiej delikatności.
Gabe, powiedz im, że nie zamierzamy podjechać czołgiem pod bramę i żądać wpuszczenia.
Ale to jest dokładnie to, co zrobimy. Tyle, że nie ma czołgu. Ej, Ray, musisz wezwać naszego znajomego Odora.
Masz całkowitą pewność, że tarcza jest w tym ohydnym miejscu? Brzytwo kukło! Wracaj tu albo przetnę ci sznurki! Witaj.
Brzytwo kukło, ten prezent jest dla mnie? Jakże to miłe.
Ech.
Córko, obudź się.
Mata? Ale skąd ja...
Czoten postanowił nam cię zwrócić. Nie miał z ciebie pożytku. Powiedz mi, skąd mam wziąć pieniądze, żeby mu oddać, hm?
Pieniądze? Ty sprzedałaś mnie?
A dziwisz się nam? Czasy były trudne, nawet dla nas, braminów. Czoten dawał dobrą cenę. Obiecał nawet, że wyszkoli cię, abyś pokonała stworzenie światła, które zniszczyło naszą wioskę. Córki są drogie, zwłaszcza tak zepsute. Narobiłaś wstydu rodzinie.
Miałam co do ciebie rację. W zasadzie zawsze wiedziałam.
Poważnie, musimy pogadać o tym stroju Imo, bo jest strasznie niewygo... Hej, niech zgadnę. Ciebie też mamusia nie kocha?
Co ona tu robi?
Pytasz serio? Okej, powiem ci prawdę. To nie jest twoja mama, jasne? Jesteśmy w krainie ciemności, a to jest cesarzowa Megaria, pani ciemności, która bawi się mieszając ludziom w głowach.
Och, Alison, musisz pozwolić matce na trochę zabawy.
Potwór! Zdrajca!
Myśląc, że wielki drewniany koń jest darem od wrogów, Trojanie z radością wwieźli go do własnego miasta. Nie podejrzewali, że w środku są ukryci żołnierze wroga, gotowi do ataku. Tej nocy, gdy Trojanie spali, ich wrogowie wyszli z kryjówki i zniszczyli miasto.
Miejmy nadzieję, że Megaria nie jest fanką klasyki.
Czego chcesz?
Podopiecznej. Kogoś od czarnej, ale koniecznej roboty w moim cesarstwie. Kogoś, kto wyeliminuje moje siostry. Rządzą niewielkimi obszarami tej krainy, ale nieustannie pragną przejąć mój płaszcz ciemnych złudzeń i zagarnąć rozległe imperium, w którym się zadomowiłam. A teraz, jak mówi powiedzenie, wygrać może tylko jedna. Dlatego czeka was pojedynek. Zwyciężczyni będzie żyła po królewsku, służąc mi. Och, a ta, która przegra, cóż, będzie miała zaszczyt pomóc mi w odbudowie kolekcji. A teraz, moje drogie, pokażcie, która bardziej kocha mamusię.
Okej. Mamusia chce pożreć piszczkę, więc lepiej wybiorę. Och, jak się nazywało to stworzenie, które Gabe nazywał dziwadłem? O! Szlamoszpik!
O, podoba ci się mój upiór? Nazwałam go Impalicus. Ładnie. Zgadzasz się?
Tak, zgadzam się. A!
Ach!
Oszczędź sobie upokorzeń, Ruda, i wskakuj do klatki.
Śmieszne. Najpierw mnie złap.
Wracaj tu, głupia bestio!
Moja stopa!
Gra skończona, księżniczko.
Cóż, jeśli chcesz się poddać, nie zatrzymuję.
A! A! Zaraz cię dopadnę! A! A!
Co to było, Ruda? Myślałaś, że zabawisz się moim kosztem? Nie sądzę. Naprawdę tego nie przewidziałaś?
Przewidziałam? Dobry pomysł. Szok oblask! Strażnik piorunów!
Wezwała kolejne stworzenie. Ze światła! To wbrew zasadom!
Zasady? <laughs> W ciemności nie ma żadnych zasad, dziecinko.
Tego chyba nie przewidziałaś.
Ach, głuptasie. Przegrałaś, bo przeceniłaś swoje siły. Brak ci opanowania, precyzji i wyrachowania. Jesteś próżna i nadpobudliwa. Charakter wulkaniczny. Nie masz głębi, której wymaga ciemność.
Czyli co? Sugerujesz, żebym używała stworzeń z cywilizacji ognia?
Samoświadomość się przydaje, prawda?
Przepraszam, wasza straszliwość. Przybył dar od Tarborgów.
Uuu, chcę zobaczyć mój prezent. A! Alison, przyszli twoi przyjaciele. Mam ich dodać do swojej kolekcji? Dołącz to do pozostałych. Nie płaczesz po swoich przyjaciołach?
Po co? Czy to ich ożywi?
Słusznie. Dla zwyciężczyni. Możesz przybierać taką twarz, jakiej potrzebujesz. Naprawdę? Zabierz tych ludzi do lochu. Poza tą jedną.
Megario, wypuść tę dziewczynę. Chodzi ci tylko o mnie.
O, droga Jacho, nie jesteś już w zbyt dobrej formie, prawda? Musisz nam wybaczyć, ale moja podopieczna chce odwiedzić przyjaciół w lochu, a ja wprost uwielbiam patrzeć, jak dzieci się bawią.
Ostrożnie, Meg. Ten duży to wojownik. Może ci się przydać pomoc. Jeśli dobrze pamiętam, to należało do twojego brata.
Byłaś potężna, ale nie jesteś już nawet w połowie tak silna. Alison, twoi przyjaciele będą musieli poczekać na swoją kolej.
Żelaza nie da się łatwo rozciągnąć. To bez sensu.
Hmm.
Ray? Mistrz Chavez? Chłopaki! Wiem, wiem, o czym myślicie, co on tutaj robi. Ta wiedźma dorwała mnie, kiedy szukałem upiora, którego wy pokonaliście. Co, co kombinujecie?
Zaraz nauczycie się, żeby nie ufać wrogom. Pilnuj mojej podopiecznej. Lepiej, żeby nie okazała litości tej staruszce. Ile zabawek. Ale zacznę chyba od kluczy.
Coraz lepiej ci wychodzi to ratowanie mnie.
Odbijamy Dżachę, tarczę i zwiewamy. Ale bez niego.
Ali, nie możemy go zostawić w więzieniu Megarii. Nie tu.
Odejdź od niej, wiedźmo!
Zabieram Dżachę! Cofnij ich!
Straże!
Syczek, jaszczur legionowy!
A teraz żegnajcie.
Bierzmy się do pracy.
Hej, mamo!
Hej, bohaterze! Pomożesz?
Nie, Rej! Nie jej!
Skałozaur! Impalikus! Kościany upiór!
Teraz jesteś mój.
Cześć, Lakshmi, miło cię widzieć. Spadajmy stąd!
Mój płaszcz! Nie!
Wychodzę z przyjaciółmi, mamo! Nie czekaj!
Alison Underhill, podstępna zła dziewczyna. Kiedy mama cię znajdzie, będziesz uziemiona na wieki.
A Lakshmi to wspaniałe dary. Moja droga, ja zawsze w ciebie wierzyłem.
Oczywiście, mój panie. A ja w ciebie.
Byłaś tam ty, ja, twoja mama i, i wielki fioletowy koala. Nie wiem dlaczego.
Wow, miałeś niesamowity sen, tato.
Nie masz pojęcia. Mua. Dobranoc, skarbie.
Piszczka! Chodź, ja też się o ciebie martwiłam. Hej, możesz zostać ze mną na noc.
Wersja polska na zlecenie Teleton Plus Studio Publishing. Dialogi Katarzyna Michalska, reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Małgorzata Szymańska, Jakub Prus, Grzegorz Drojewski, Jarosław Domin, Robert Tondera, Beata Łuczak, Jacek Mikołajczak, Monika Węgiel-Jarocińska, Grzegorz Falkowski i inni.